Elo, elo, trzy, dwa, jeden, zero. Dzisiaj u babci Leokadii wygrzebałem winko z winiarni, właśnie Egri. To już jest ten z hologramem, widzicie. On jest wydany był, nie wiem, czy tu chyci, cholera, z dwa tysiące piętnastego, czyli już troszeczkę latek ma. E, zaraz go otworzę, postawię go na stole, niech troszeczkę się mm, wyrówna i za chwilę go będę odkorkowywał. Powiem Wam, jakie są walory smakowe. Nie wiem, czy obecnie Egri ma... Ja, ja pamiętam jeszcze kiedyś z dzieciństwa, nie wiem, czy Wy pamiętacie, z dzieciństwa, jak to fajnie brzmi, że Egri to był taki byk na całej etykiecie, taki czerwony byk na czarnej etykiecie, mniej więcej tam jakieś złote elementy miał. No ale, ale teraz już jest taki tego typu. Pamiętam ten smak. Zobaczymy, co teraz będzie za walor smakowy. Zaraz tutaj go otworzymy. Siema. No i przystępujemy do otwarcia. Dawno nie piłem. Ja to robię zawsze tak, że najpierw ściągam te powłoki słynne. Teraz zastosujemy tego typu otwierac, tego typu korkociąg. Bo wiadomo, że kiedyś pokazywałem, zazwyczaj pokazuję na różnych korkociągach, pamiętacie? Staram się, żeby, żeby pokazywać na różnych korkociągach i przy okazji zrobić filmik też, jak otwierać korkociągiem, bo nie każdy. To jest tak zwany korkociąg dźwigienkowy, bardzo fajny, bardzo fajny w obsłudze. Tutaj zjedziemy kamerą, tak? I oczywiście winko zostawiam tak jak teraz. Na chwilę idę po kieliszek. Kieliszeczek jest dostawiony. Dwie minuty to potrwało. Robimy tu mini porządek na stole. Zjedziemy bliżej, bo będziemy, będzie proces nalewania. Zaraz Wam powiem pierwsze moje wrażenie, jakie jest. Oczywiście życzę wszystkim zdrowia. Biorę łyka. Nie schodźcie.
Mm, powiem, przypominam sobie ten smak dzieciństwa, jest wspaniale, naprawdę smaczne. Oczywiście pamiętajcie, że to nie jest jakieś wino hiper, wiadomo, ono jest w dobrym przedziale cenowym, nawet obecnie nie podam Wam, jaka jest obecnie jego cena, bo też nie o to chodzi. Chodzi o to, że po prostu jak ktoś ma ochotę napić się na czerwonego wina, to jest to naprawdę dobre, przyzwoite wino. I powiem Wam coś ciekawego, że w Bułgarii Egri można kupić chyba taniej niż u nas i jest bardzo dużo rodzajów. Pozdrowienia serdeczności, Wasze zdrowie. Star T V, siema. Mm. Prima.